Witam Państwa bardzo serdecznie, Jacek T. Dzisiejszego wieczoru znowu żona wychlała, jak zwykle, i wygoniła mnie, bo ona może wszystko, jest alkoholiczką ukrytą, tak mówiłem. Nagrałem ją, jak się zachowuje. Syn właśnie wrócił z Julią. Jeszcze trochę by mi dojebał najchętniej. Kacper zachował się ok. Przydusił emocje atlety T, ukrytej alkoholiczki. I to, co ona odpierdala, to wierzcie mi, jakby nie Kacper, to ona by mnie zabiła dzisiaj. Ja bym się dał, przecież kurwa, co? To takiego nóż w bebechach mieć, to nic takiego. Bo szkoda mi Igora, bo jest tak naprowadzany przez nią, co ona powie, co skinie, to te dzieciaki robią, kurwa. Ludzie, weźcie ją na leczenie, kurwa, bo jak dojdzie do tragedii, to będzie tylko i wyłącznie wasza wina. Służb, MOPS-u, policji, dzielnicowego, lekarzy. No, proszę Państwa, no nie można dopuścić do tego, żeby ginęli ludzie przez żonę alkoholiczkę, która mieszka Robotnicza 3/13. Atleta T daje radę. Pozdrawiam serdecznie. Kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Jacek T.